Pośród archiwaliów grobowych w zbiorach Muzeum Katyńskiego znajduje się kalendarzyk na rok 1939 o tytule Przypowieści Dalekiego Wschodu, wydobyty podczas ekshumacji w Miednoje. Został wydany przez Herbewo, producenta zwijek, gilz i bibułek papierosowych, będący jednocześnie promocją firmy. Został opracowany na podstawie Shi King, czyli chińskiej księgi pieśni, choć postacie przedstawione na kartach są związane z kulturą japońską. Na stronach można zobaczyć rysunki pokazujące m.in. samuraja, gejszę czy Konfucjusza oraz odręczne zapiski z obozu. Dziesięciolecia pobytu w ziemi spowodowały, że kalendarzyk uległ destrukcji. Znaczna część kolorowych liter zaś wyblakła. Dzięki podjętym zabiegom konserwatorskim możemy go zaprezentować. Niedawno zakupiony referencyjny kalendarzyk pozwala zobaczyć, jak wyglądałby, gdyby nie tragiczna historia zbrodni.